Nie wiem, co tutaj robię, ale jest.
Um, obmyślam technikę, jest pięć pączków, woda. Myślę, że najpierw trzeba połknąć trzy, a potem z dwa i wyjdzie pięć.
Dzień dobry, zapraszamy nasze miasto. Możemy na chwilę, jesteśmy na żywo.
Tak? O, witam.
Jak ocenia pan swoje szanse dzisiaj?
Nie wiem, no. Myślę, że z pięć minut.
Aha.
Z pięć minut może to zająć, no.
Z pięć minut to, to może być niezbyt.
Co ja poradzę, no. Ktoś sobie nagrywa.
A, widzę, tak.
Myślę, że karty mi wystarczy, no.
No tak, zawsze warto mieć na pamiątkę.
Mm.
Czy jakieś specjalne przygotowanie jest wymagane do takich zawodów?
Nie mam pojęcia. Pierwszy raz to robię.
Pierwszy raz, tak?
Mhm, no. Tak.
No dobrze.
Zobaczymy, no zobaczymy.
To życzymy w takim razie powodzenia. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Witamy ten piękny wieczór. I tak gwoli wprowadzenia. Od już pięciu lat mamy na Woli dwie tradycje. Po pierwsze, kolejka u Zagoździńskich po pączki, to już dłużej niż pięć lat, natomiast od pięciu lat mamy nasz konkurs Wolskiego Pączusia. Co jest rzeczą niesamowitą, bo słuchajcie Państwo, tak szybko te pączki są pochłaniane, że my ledwo co zdążymy, dąż-, nadążamy ze stoperami. I rekord dwa lata temu był siedemdziesiąt osiem sekund do pobicia. <laughs> E, tak. Parę słów. Organizatorem jest Urząd Dzielnicy Wola, natomiast naszym partnerem już od paru lat jest pracownia cukiernica, cukiernicza Zagoździński, którzy ufundowali również nagrody dzisiaj, dwie nagrody dla pierwszego mężczyzny i kobiety, albo kobiety i mężczyzny, którzy dzisiaj wygrają, będą pączki, jak również będą upominki od urzędu. I teraz tak, Państwo, ka-, każdy z Państwa ma na stole wodę. Woda jest do Państwa dyspozycji. Natomiast można popijać, ale nie maczać. <laughs> Taki mały trik.
Teraz tak, zwycięzcą zostanie pierwszy mężczyzna i pierwsza kobieta, którzy jako pierwsi podniosą rękę po zjedzeniu i przełknięciu e, wszystkich pięciu pączków. E, także e, proszę naj, najlepiej coś krzyknąć albo coś, żeby było wiadomo, że Państwo przełknęliście to. E, to co? Wszyscy mają po pięć pączków? Tak? Dobra. E, no to w takim razie przygotować się. Ważny moment. Uwaga. Uruchamiamy zaraz magiczne stopery. Do biegu, znaczy do jedzenia. Gotowi? Start! Zaraz mija pięćdziesiąt sekund, proszę Państwa. Ale proszę się nie poddawać. Panie mają oddzielną kategorię, to w ogóle panie mogą się nie spieszyć.
Już!
Jest pan. Minuta cztery, ale jedziemy dalej, proszę pani. Proszę tam panie nadal się spieszą. Minuta czternaście, proszę Państwa. No i mamy nowy rekord.
czternaście, mamy nowy rekord.
Niesamowita historia.
Pierwszy raz robiłem. Co, jak się podobało? No, dietetyk. Co zrobi?
Gratuluję. Gratuluję. Bardzo możemy, prawda?
Znaczy miał pan jakąś specjalną taktykę, bo rozmawiałam z jednym z uczestników i on powiedział, że na przykład przez cały dzień nic nie jadł. No i to jest najlepsza taktyka na to, żeby teraz móc spokojnie te pięć pączków zjeść.
To jest ważne, to cały dzień może nie trzeba nic nie jeść, żeby zjeść pięć pączków, ale ja nic nie jadłem, mam zamiar zjeść jeszcze nagrodę, jaką jest trzydzieści pączków, więc nic nie jadłem.
No właśnie, trzydzieści pączków to będzie chyba troszkę ciężej jednak, mimo wszystko.
A nie takie rzeczy się robiło.
A jak y, pan dba o formę, jedząc tyle pączków?
Znaczy, jedzenie takie na czas, na ilość to jest tylko hobby, a na co dzień jestem trenerem akrobatyki i kaskaderem w grupie House Stunts i po prostu ćwiczenia są na porządku dziennym. Jak się dużo trenuje, można dużo jeść.
Czy w poprzednich latach brał pan udział w tym konkursie? Bo to jest piąta edycja konkursu Wolski Pączek.
Mm.
I czy w przyszłym roku też tutaj powalczy pan, żeby jeszcze raz rekord pobić? Swój własny.
Mhm. Nie, pierwszy raz tu jestem, a za rok zobaczymy. No może wpadnę, żeby się nażreć za darmo.
No i pan Artur pobił nowy rekord siedemdziesiąt cztery sekundy. To jest o cztery sekundy mniej niż w zeszłym roku.
Minuta czternaście, niesam, dwanaście, przepraszam, niesamowite.
dwanaście w końcu?
dwanaście w końcu, tak.
A.
Niesamowite, proszę powiedzieć, jak wrażenia?
No super, no troszkę się najadłem może nawet. Ale już, już, już spalony na treningu byłem, dlatego tak szybko wlazłem.
A, no, to jest jasne, dobra. A y, technika?
Ugryź popić. I tak dalej, i tak dalej
Proszę pamiętać za rok, tak? Ugryźć, popić yy, i połknąć. Ugryźć, popić, połknąć, tak jest. Brawo. Panie Arturze, gratulacje szczególnie e, za, za ten czas, no to jest niesamowite. Pobić taki rekord, no to naprawdę.
A. Proszę.
Aż
Ich trzydzieści, jakby te pięć było mało.
na przegryzienie to trening jutro musi być podwójny chyba. Staniemy, zrobimy zdjęcie, każdy z Państwa.
Odłącz pączki, nikt nam nie zabierze. Cześć.
Paulina wygrała, wygrała kate-, w kategorii żeńskiej. Ile miałeś jaki czas?
E, trzy dwanaście?
trzy dwanaście, dobrze.
No nie minuta dwanaście, ale jednak.
No.
Pozdrawiam wszystkich widzów kanału Artura, oczywiście polecam. E, zgadaliśmy się na grupie na Facebooku, żeby tutaj dzisiaj być.
No. Powinienem w ogóle... Tak.
Tak?
Właśnie, ty mi powiedziałeś w ogóle o tym, o tym konkursie, dzięki niej tu jestem, no.
No tak. Super, super. Bardzo się cieszymy, że wygraliśmy.
No, dobra.
Czekamy na e, relację Artura z, ze zjedzenia tej skrzyneczki.
E,
Dziękujemy.
Dostałem jakiś dyplom, tytuł Wolskiego Pączusia. No, także od dziś trzeba do mnie mówić Wolski Pączuś. Dobra, idziemy dalej. Dostałem jakieś nagrody. Zobaczmy, co tu jest. Dobra, podliczyłem, więc razem z tymi pięcioma pączkami, co zjadłem, będzie dwanaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt kalorii dzisiaj wchłonięte przeze mnie. dwanaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt kalorii. Jedziemy. Koteł. Chodź, mam coś dla ciebie. Kiś, kisi.